Kiedy myślisz, że jest źle, że już nic nie zmieni mnie, mylisz się, kochanie. Kiedy czasem wkurzam cię, masz ochotę zabić mnie. Kocham cię w tym stanie. Kocham, jak diabła zmieniasz się. Kocham, jak myślisz o mnie źle. Kiedy uśmiechasz się i zapominasz mnie. Tak, dokładnie. Kochałem cię tak nieporadnie, nie przesadnie. Starałem się, by było ładnie, tak, dokładnie. Kochałaś mnie, gdy byłem na dnie, ty przesadnie. Starałaś się, by było ładnie. Uśmiechnięta czy zła, niedostępna ze szkła, zwariowana jak początek dnia, niewidzialna jak cud i chłodniejsza niż lód. Taka jesteś, co dzień widuję cię, jesteś ze mną, gdy śnie, pragnę obok ciebie budzić się. Najpierw odpychasz mnie, potem przytulasz się. Za to kocham cię, tak, dokładnie. Kochałem cię tak nieporadnie, nie przesadnie. Starałem się, by było ładnie, tak, dokładnie. Kochałaś mnie, gdy byłem na dnie, ty przesadnie. Starałaś się, by było ładnie. Kiedy jestem z tobą, promieniejesz cała. Oddam prawie wszystko, byleby się uśmiechała, tak. Będę zawsze blisko, abyś nie cierpiała. Kocham, jaka jesteś, bo jesteś wspaniała. Tego nie będę robił.
Tak, dokładnie. Kochałem cię tak nieporadnie, nie przesadnie. Starałem się, by było ładnie, tak, dokładnie. Kochałaś mnie, gdy byłem na dnie, ty przesadnie. Starałaś się, by było ładnie.